Jacek Suchanowski z tej strony i Dariusz, czyli kanał medpub się kłania. Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mówić o bólu barku, a dokładnie o testach na staw barkowo-obojczykowy. Dostaniecie takie top trzy testy i instruktaż, jak je wykonać w zaciszu domowym, aby sprawdzić, czy właśnie to on daje Wam objawy bólowe. Zapraszamy. Jeszcze przed testami chciałbym szybko scharakteryzować sobie problem, szybko scharakteryzować sobie staw. Staw barkowo-obojczykowy jest to połączenie łopatki z obojczykiem, czyli jak na Dariuszu miałbym wskazać, to tu i tu, czyli jak widzicie symetrycznie z obu stron. Jakbym miał pokazać na sobie, to jest on gdzieś w tej okolicy. Jest to mały staw, ale generuje dosyć silny ból. Staw zawdzięcza swoją stabilność dzięki więzadłom. Jest to więzadło barkowo-obojczykowe i kruczo-obojczykowe, które dzieli się na czworoboczne i stożkowe. Mówię tylko o tych więzadłach, dlatego że one się też bardzo często uszkadzają i od nich zależy właśnie stopień uszkodzenia tego stawu. Jakie są przyczyny, czy w jaki sposób uszkadzamy sobie ten staw? Zazwyczaj jest to uraz, zazwyczaj jest to jakiś incydent, czyli jak upadamy na wyprostowaną rękę, bądź jak upadniemy na ramię. Bardzo często zdarza się to w dyscyplinach jak sztuki walki, bądź u rowerzystów, którzy mieli jakiś incydent, jakiś, jakiś upadek. Objawy. To jeszcze to bardzo ważne, jakie są objawy. Zazwyczaj ból, ból jest punktowy, on nigdzie nie promieniuje. Wraz z bólem po, pojawia się tkliwość danego miejsca. No i oczywiście też może wystąpić mały obrzęk właśnie w obszarze stawu, który nam zblokuje troszkę zakres ruchomości, czyli ten zakres ruchomości jest też troszkę mniejszy. Co najważniejsze dla Was, dzisiaj zbadamy sobie trzy testy, które Wam powiedzą, czy rzeczywiście mamy problem z, z tym stawem. Mamy sześć stopni uszkodzenia stawu barkowo-obojczykowego, dlatego też jeżeli sobie dzisiaj zbadamy, że rzeczywiście mamy problem z nim, to warto wykonać U S G, żeby zbadać te tkanki miękkie, te właśnie więzadła i zobaczyć, jak zaawansowany jest ten problem, bo pierwsze trzy stopnie leczy się zachowawczo, ale zazwyczaj te późniejsze, jak już mamy objaw klawisza, leczy się chirurgicznie, więc mam nadzieję, że ten film będzie pomocny, jeżeli chodzi o zdiagnozowanie, zróżnicowanie, co nas boli, ale tak czy siak wykonajcie U S G. Test numer jeden, bardzo proste będą te testy. Załóżmy sobie, że ta lewa strona jest tą, którą podejrzewam, że ma ten uraz stawu barkowo-obojczykowego. Test numer jeden jest bardzo prosty, zakładamy sobie lewą rękę na prawe ramię, tak? Można, jeżeli już czujecie ból właśnie w tym stawie barkowo-obojczykowym, no to jest test pozytywny. Oczywiście pozytywny to nie znaczy dobrze, to znaczy źle, to znaczy, że jest on bolesny i właśnie mamy z nim problem.
Test numer dwa. Podnieście sobie ręce, złapcie je w taki sposób, czyli tak i tak. Miejcie ręce w jednej równej linii i pociągajcie na zewnątrz, czyli prawa w tamtą stronę, lewa w tamtą stronę, czyli taki rozciągowy test. I jeżeli pojawi Wam się ból właśnie w okolicy stawu barkowo-obojczykowego, to ten test również jest pozytywny. I test numer trzy, jeszcze nie powiedziałem do, do, do tamtych testów, bardzo ważny do tego pierwszego testu, żeby porównać sobie z drugą ręką, prawda? Czyli jak zrobiliśmy jedną, to żeby sobie porównać drugą i zobaczyć, czy jest jakaś różnica. Test numer trzy jest również prosty, tak jak pierwsze dwa. Robimy sobie takie zgięcie i w taki sposób utrzymujemy. I tak samo każdy ból może sugerować, akurat ten test może też sugerować o ciasnocie podbarkowej, ale o ciasnocie podbarkowej też będziemy mówić, też wykonywać testy. Czyli robimy w taki sposób, trzymamy, jeżeli macie ból, porównujecie oczywiście to do drugiej strony, to też ten test jest pozytywny. To były top trzy podstawowe testy na staw barkowo-obojczykowy. Mam nadzieję, że te testy zostały jasno przekazane, a ten filmik jest dla Ciebie wartościowy, no i pomocny docelowo. My z Dariuszem za dzisiaj bardzo dziękujemy. Oczywiście zapraszamy do lajkowania naszych filmików, jeżeli są dla Was pomocne, jeżeli Wam się one podobają. Tutaj na boku, jak zawsze, zostawiamy kolejne filmiki do prześledzenia z naszego kanału. Życzymy miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.